Siema, jestem hadkas, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić sobie gierkę taką, wiecie, własną na Discordzie. Nie wiem, jak to dokładnie się nazywa, ale ja to po swojemu po prostu nazywam. No i co, na wstępie mówię, że od razu jakoś poradników nie nagrywam, więc mogą się pojawić pewne błędy. Jak będziecie mieli z czymś problem, to możecie napisać do mnie na Discordzie w wiadomości prywatnej, na pewno postaram się jakoś pomóc. Więc na samym początku będziecie musieli pobrać takie coś jak BetterDiscord, część kojarzy, część nie. Od razu mówię, że wszystkie linki będziecie mieli w opisie, więc no, pobieramy sobie. Z GitHuba oczywiście. Tutaj mamy tak, Better Discorda na Maca i na Windowsa. Ja mam Windowsa, więc pobieram na Windowsa. Wpisuję. Chwilę czekamy. Dobra, tutaj klikamy tak, po prostu będziemy mieli jakiś nowszy, jakby to powiedzieć, launcher, instalator Better Discorda. Zezwalamy, klikamy install, wybieramy sobie, gdzie chcemy mieć zainstalowanego jakby tego Better Discorda. Ja już mam, więc nie mogę <laughs> zainstalować, ale po prostu klikamy install i jeśli będziecie mieli włączonego Discorda, to on się wam wyłączy i włączy i jakby tego Better Discorda już będziecie mieli zainstalowanego. Dobra, jak już wrzucimy sobie te pluginy do naszego foldera, to będzie mniej więcej tak wyglądało. Będziemy musieli przejść do ustawień i te puste jakby linijki pola uzupełnić. Więc przechodzimy my sobie do naszych aplikacji. Tworzymy nową aplikację i nazywamy tutaj, jak ta aplikacja ma się nazywać. Ja tą aplikację nazwę hadkas. Przechodzimy, o tu w ogóle mamy nasz klient ID, więc go kopiujemy. Wklejamy tutaj. Tutaj nasze, jakby tu będzie nasz pierwszy tekst, a tu drugi. Tutaj wpiszę na przykład test 1, 2, 3. Tutaj test 1, 2, 3, 4. I tutaj dodajemy jakby nasz obrazek. Przechodzimy tutaj. Ten obrazek dodajemy tu. I nazywamy go, ja go nazwę na przykład, nie wiem, obrazek. Ok, kopiujemy sobie tą nazwę naszą. Wklejamy tutaj. Tutaj będzie tekst, jakby jaki tekst ma się wyświetlać po najechaniu na nasz obrazek. Ja dam tutaj subhadkas. Tutaj sobie zaznaczamy, czy chcemy mieć jakby ten nasz czas włączony. Ja go dam, żeby mi nabijał czas. Tutaj są dwa nasze przyciski. Tutaj jest nazwa, a tutaj jakby link, gdzie ma przenosić ten przycisk po kliknięciu w niego.
Ok. Ja sobie tutaj dam jakieś linki, bo inaczej to nie zadziała. Na przykład, nie wiem, niech będzie link do Twitcha, bo akurat mam taki skopiowany. Ok. Warto sobie odświeżyć, czyli włączyć i włączyć, a to tak zazwyczaj robię. Tak dla pewności. Przechodzimy i widzimy, tylko tutaj nie mam obrazka, nie wiem czemu. Jakby, o, jak widzicie, mi tutaj jakby ten obrazek ciągle usuwa, nie wiem czemu. Mogę go dodawać i dodawać. Zasejwuję. Przejdę tutaj i tutaj nie ma tego u mnie obrazka, nie wiem czemu tak się dzieje. Jak widzicie, tutaj to tak będzie wyglądało. Po najechaniu mamy subhadkas. Tutaj mamy nasz tekst. Naprawdę nie wiem czemu tam nie chciało działać, jakby możliwe jest dlatego, że nie wiem, może mam jakiś zły format tego pliku, czy coś w tym stylu, nie wiem, ale dobra, nie będę w to wnikał. Najważniejsze, że tak to będzie, powinno u was przynajmniej wyglądać. Więc ja wam dziękuję za oglądanie mojego odcinka. Możecie wpadać do mnie na serwer Discord, bo na 200 osób zrobię rekrutację. Obecnie mamy 161 osób, więc no naprawdę już jest tak dosyć blisko do tych 200. Możecie jeszcze ustawić suba z dzwonem. Możecie jeszcze dać propozycję na następny odcinek. No i co? Bajo.